Witajcie serdecznie. Z tej strony wasz grubiutki Morelek. Dzisiaj będzie film wstrząsający, który wywoła wiele emocji. Nie no, żartuję, każdy wywołuje wiele emocji, jak to Bartoszek. A czy będzie wstrząsający, nie wiem, natomiast dawno się nie wypowiadałem na gdzieś tam filmie. Dużo bardzo jest telefonów, wiadomo, jesteśmy blisko sezonu, nie wiem, mam nadzieję, że mnie będzie słychać, bo strasznie ulewa jest, ale, ale może będzie mnie słychać. Słyszeć, słychać, kurwa się przejęzaczam. Yy, przejęzyczam. Mianowicie bardzo dużo telefonów od, od was, od hodowców, z miliardem pytań, różnych pytań, ciekawych, mniej ciekawych, od ludzi zaniepokojonych, od ludzi ambitnych, od kosmitów też. Także nudy nie ma z wami, drodzy hodowcy. Natomiast odpowiemy sobie na takie kluczowe pytanie tych hodowców, którzy robią jak Morel. Bo bardzo dużo ludzi, hodowców, robi jak Morel teraz. I takie najbardziej częste pytanie i coś, co wywołało też emocje u mnie w oddziale, ponieważ oddawaliśmy spisy tam tydzień temu chyba, jak się nie mylę. No i ja na filmach mówiłem, że na zimę mam sto siedemdziesiąt cztery ptaki. Zawsze też podkreślam, że ja selekcjonuję gołębie cały rok, cały czas na okrągło. Ludzie tego nie dopuszczają do, do głowy, bo to jest coś niesamowitego, niemożliwego, żeby tak selekcjonować. Każdy, mam wrażenie, że są takie mistrzostwa Polski na utrzymywanie ilości i każdy hodowca, z którym rozmawiam, stara się za wszelką cenę utrzymać ilość stada. Nieważne, może być koślawy, kulawy, głupi, chory, ale żeby go utrzymać, żeby był. No i oczywiście w sezonie wiadomo, nikt nie gubi gołębi, wszyscy tylko odkładają, zostawiają na później i tak dalej. Nikt gołębi nigdy nie gubi, nie kasuje. Zostawiają wszyscy gołębie na kolejny sezon, a w kolejnym sezonie tych gołębi jakoś dziwnie nie ma. Natomiast ja nie ukrywam, że ja gołębie kasuję, ja gołębie selekcjonuję, u mnie gołębi od momentu wyklucia jest tylko mniej, nigdy tych gołębi nie ma więcej. I ostatnio też miałem taką sytuację a propos wyklucia i selekcji, że przyjechał hodowca ode mnie z rejonu, nie będę tam nazwiska wymieniał, on będzie wiedział, o kogo chodzi. I miałem wiaderko akurat, bo, bo tam poszczepiłem młode w gniazdach, ja szczepię młode w gniazdach około tam szesnastego, osiemnastego dnia od wylęgu.
Zazwyczaj szczepiłem mykosalmowirem, w tym roku trochę to zmieniłem, zaszczepiłem Kolumbii dwójką I R P, czyli trochę to odwróciłem. Dopiero za dwa tygodnie będę szczepił, czyli trzy tygodnie od pierwszego szczepienia będę szczepił mykosalmowirem, więc troszkę to zmieniłem w tym roku. Coś tam też, jakieś refleksje są. No i próbuję czegoś nowego. Natomiast no, nie zdążyłem uprzątnąć wiaderka, w którym leżał efekt selekcji. No i podszedł hodowca, no i patrzy i mówi: o kurczę, a co to mu się stało? Mówię, że spotkało go leczenie trzy C M K K, czyli trzy centymetry krótszy kark, jeśli ktoś nie zna tego yy, skrótu mojego jedynego leku, który stosuję. No i yy, hodowca pyta się, co mu tam było i tak dalej. Mówię, że nie wiem, był jakiś apatyczny, moim zdaniem nie miał takiej masy jak cała reszta młodych, więc go usunąłem po prostu, bo na tym polega u mnie hodowla gołębi. No i ten kolega mówi, a to pewnie z jakichś roczniaków. Mówię, że nie, nie z roczniaków. Jest to gołąbek młody ze starej rozpłodowej samicy. A no to z jakiej? No bo tyle usunąłem starych gołębi i tak dalej, odmłodziłem rozpłód. No to jak ze starej, to na pewno z jakiejś bardzo dobrej. Mówię tak, jest to młody z mojej Wonder Woman, czyli matki Tora i Panamery. No i w tym momencie miałem wrażenie, że chłopak y, będzie robił oddychanie usta-usta temu gołębiowi. Y, po pierwsze jeszcze nie dowierzał, że to jest to, kazał mi przynieść zeszyt pokazać, więc mu pokazałem, że jest to gołąb po, po Wonder Woman. Do tego miał obrączkę numer pięćset pięćdziesiąt pięć, więc też była założona, bo był to młody po Wonder Woman. No i też zaraz pytania, jak to możliwe, czemu go usunąłem i tak dalej, przecież taki gołąb. Natomiast no, hodowcy musicie zrozumieć, że nieważne z czego ten jest gołąb, nieważne co wam się wydaje, ten gołąb, jak ja to zawsze mówię, ściepy, bardzo się na to oburzacie, obrażacie. Natomiast my hodujemy, też kiedyś nazwałem moje młode mięsem armatnim, strasznie się yy, wylał hejt, co ja tam mówię i tak dalej, <clears throat> że ja nie kocham gołębi, że ja tego nie lubię i tak dalej. <clears throat> Ja lubię gołębie, ja kocham gołębie i tak dalej. Natomiast ja nie hoduję pawików czy innych gołąbków ozdobnych, żeby chodziły sobie z kurkami, żebym sobie na nie patrzył. Ja uwielbiam gołębie sportowe, uwielbiam loty, uwielbiam wyniki, dobre wyniki, dobre gołębie, szybkie gołębie, zdrowe gołębie, silne gołębie. Więc no też kiedyś byłem inny, ale zdałem sobie sprawę, że najszybsza droga do osiągnięcia sukcesu i stara jak świat szkoła taka po, polega na selekcji, tak? I prowadzi do, do sukcesów selekcja. Teraz się od tego odeszło wszędzie, no bo, bo wiadomo, trzeba trzymać ilość. Wszystkie gołębie mają piękne rodowody, pochodzą z asów, <clears throat> więc trzeba je trzymać i wierzyć, że są wspaniałe. I No, kolega był zbulwersowany w ogóle, nie mógł uwierzyć, co ja piszę, robię i w ogóle, że, że na pewno w notatkach pokłamałem, że to jest zeszyt dla pokazywania, dla klientów i tak dalej, no nieważne, no. Zawsze teorii spiskowych miliard, jak, jak wszyscy. I no też między innymi on, czyli dwóch innych kolegów też z oddziału, nawet po oddaniu spisu, na spis oddałem sto czterdzieści dwa gołębie, no i pojawiła się plota, że wywiozłem na Namysłów, na to miejsce konkursowe pierwszego lotu i tam zgubiłem trzydzieści ptaków na treningu. No, pff. Mówiłem też na filmach, jak wypuszczałem, że jastrząb bierze, że w pierwsze dwa wypuszczenia już osiem gołębi zabrał, że w sumie mi jastrząb zabrał dwadzieścia pięć sztuk, no ale wszyscy wolą myśleć, że zgubiłem te gołębie na wywózce na Namysłowie. Nie mam z tym problemu, też mogą tak uważać. Natomiast ja nie rozumiem, czemu ci wszyscy hodowcy i wy wszyscy tak bardzo chcecie trzymać tą ilość. Zaraz się, będą komentarze, już wiem, że no tak, ty masz dwieście, ty masz fermę, to możesz likwidować. Ale na tym polega hodowla, że hodujesz tyle, ile możesz wyhodować dużo, żeby później je selekcjonować. I kolejna tu taka złota myśl, często słyszę to i na punkcie u siebie w sekcji, czy w oddziale, czy, czy w okręgu, czy w ogóle od hodowców z Polski. Ha! Jakby Morel twoje gołębie przejął, to też by tak leciały, jakby się nimi zajmował, siedział cały dzień, ble, ble, ble. Oczywiście wiadomo. Otóż, moi drodzy, kolejna rzecz, za którą się zaraz wyleje fala hejtu. Gdybym przejął dziewięćdziesiąt dziewięć procent hodowli w Polsce czy na świecie, to obawiam się, że mógłby tam nie przetrwać żaden gołąb po kilku miesiącach ze mną. Bo to nie jest tak, że ja przejmę gołębie i one zaczną lecieć. Kilka na pewno by coś zaczęło lecieć, jakiś tam gołębi, ale większość z nich, jeśli takiego przygotowania jak moje nigdy nie doznały, to większość z nich miałaby kontuzję, zaczęłaby chorować, podupadać metabolicznie i tak dalej. I większość tych gołębi po prostu wyginęło same, część ja bym usunął, bo mi się nie podobały, nie nadawały, psułyby obloty, nie nadążały i tak dalej. I w ogóle no, nie macie pojęcia, o czym mówicie, to, to nie jest tak jak hop siup na krówkę, że ja wezmę byle jakie gołębie i zacznę nimi mocno lotować, bo, bo to jest cały złożony proces i dziewięćdziesiąt dziewięć procent hodowli to by nie przetrwało pod moją ręką w ogóle i nic by tam nie zostało. I, i taka jest brutalna prawda. Możecie się z tym nie zgadzać, możecie mówić, że jestem arogancki, chamski i tak dalej. Natomiast ja mówię jak jest i, i ja wiem, że tego nie lubicie słyszeć. Lubicie słyszeć tych wszystkich ludzi, którzy wam opowiadają, że wszyscy teraz mają dobre gołębie, wystarczy o nie zadbać, podać taką buteleczkę, którą akurat ten ktoś wam za sto pięćdziesiąt złotych sprzeda, doda do tego plan lotowy za tysiąc złotych i jeszcze telefonicznie dorady, porady, przyrady za sto złotych za y, pół godzinki rozmowy i będziecie takimi mistrzami, jakimi osoba, która to wymyśliła, nigdy nie była i nie będzie. Także no niestety nie wygląda to tak.
I teraz, dlaczego gołębie, które ktoś prowadzi jak Morel, czy mu się wydaje, że prowadzi jak Morel, nagle zaczynają yy, chorować, zaczynają niedomagać, przestają latać, zrywają skrzydła? Ponieważ te gołębie nigdy w życiu nie doświadczyły sportowego prowadzenia. Te gołębie nigdy porządnie koło domu nawet nie latały, a co dopiero z lotów. Więc w momencie, w którym mm, próbujecie robić tak jak ja, podkręcacie na ileś tam ten metabolizm, podkręcacie obroty tego gołębia i dzwoni mi później ktoś i mówi: Boże, ja w życiu nie widziałem, żeby stare gołębie tak latały, że po czterdzieści minut, pół godziny, godzinę potrafi ich nie być koło domu, że odchodzą, tylko przelatują na takiej szybkości. To jest coś niesamowitego, nigdy mi tak nie latały i tak dalej. No właśnie, no i jeśli tak nigdy nie latały, a powinny, bo jest normalne, że gołębie powinny tak latać, jak są zdrowe, silne i w jako takiej kondycji i formie, no to wiadomo, że jeśli one nigdy tak nie latały, no to będą też kontuzje. Nie wszystkie gołębie się do tego nadają, a raczej większość się do tego nie nadaje i są kontuzje. I później ja słyszę, że chłopak zaczął mu jakiś gołąb wymiotować, dostał z jakiegoś zapalenia wola, niestrawności, a on go leczył przez trzy dni i już wraca do zdrowia w formie. Z tego gołębia już nigdy nic nie będzie, tego gołębia trzeba usunąć. Później, że jakiś zwichnął skrzydło, ale lekko, to mu tydzień dał odpocząć, wprowadza go z powrotem do stada. Ten gołąb też zginie. Na treningu z pięćdziesięciu kilometrów schodziły się dwa dni i część przyszło po tygodniu, dwa czy trzy i on daje im szansę. Też z tych gołębi nic nie będzie i wiadomo, zaraz ktoś powie, a ja miałem takiego krasioka w dwa tysiące drugim roku, co oczywiście raz na tysiąc i pistolet sam wystrzeli. Natomiast nie warto dla tego gołębia raz na tysiąc trzymać stu idiotów, którzy nie współpracują. Lepiej się ich pozbyć, przy tym jednego, który może by się kiedyś obudził, i zrobić miejsce tym, które współpracują i które coś z siebie dają. I dlatego, no ja mam takie podejście, ja oczywiście nie mówię, że tak ktoś ma robić, że, że to jest jedyna droga i tak dalej. Róbcie sobie jak chcecie, natomiast jeśli już y, chcecie robić tak jak Morel i mówicie, że robicie tak jak Morel, no to róbcie to tak jak ja i, i podejdźcie do tego y, trochę bardziej, trochę bardziej, jak to powiedzieć, y, z żelazną ręką, tak, bo albo chociaż jakąś aluminiową, a nie, a nie y, gumianą, bo no, w hodowli trzeba troszkę mieć albo nie mieć skrupułów wręcz i, i, i stawiać na sport, jeśli się chce na ten sport stawiać. Oczywiście ja tu już mówię o, o hodowli taka, takiej jak moja, która nastawiona jest na te naprawdę mocne wyniki i mocną szpicę i, i, i zero litości w tych lotach. Yy, oczywiście to nie jest konieczne, żeby sobie być tam w dziesiątce, w piątce, w jakimkolwiek oddziale w Polsce. To nie trzeba podchodzić tak jak ja, bo, bo, bo na to wystarczy jakaś tam przeciętność, żeby się w, w openach typowanych, czy z całości, czy z pięćdziesiątki zmieścić w piątce czy dziesiątce każdego oddziału w Polsce, to to nie trzeba być jakimś alfą i omegą, yy, jeśli się na to nastawiacie. Natomiast jeśli się nastawiacie na kategorię, na sprint, na szybkość, na lotniki czołowe do kategorii i tak dalej, no to naprawdę yy, trzeba to podejście mocno zmienić i to już musi być reżim typowo sportowy i, i podejście typowo jak do sportowców, a nie do yy, gołąbków ozdobnych.
Jeśli dalej jeszcze chodzi o to, o to usuwanie, selekcję, wrzuciłem listę z ostatniego Namysłowa z treningu w zeszły weekend. Możecie wierzyć albo nie. Nie byłem nigdzie w tym tygodniu. Zresztą nawet nie było pogody, żeby gdzieś być, no to to jest chyba oczywiste. sto czterdzieści dwa gołębie na tej liście na Facebooku yy, z poprzedniego Namysłowa, czyli w sobotę. Yy, teraz na niedzielę się szykuję na Namysłów i mam sto trzydzieści osiem gołębi do zabrania. sto czterdzieści dwa były na spis, sto czterdzieści dwa wróciły z tego Namysłowa. Nigdzie nie byłem, jest sto trzydzieści osiem gołębi do zabrania. Pff. Czary. Albo ewentualnie żona w tajemnicy przede mną jeździ na treningi i mi gubi gołębie w tygodniu. No. Tylko że te gołębie są cztery u mnie. W to kurczę, no. Jak to się stało, nie? Po prostu ja gołębie cały czas usuwam z drużyny lotowej. I tam nie obchodzi mnie, czy ich zostanie dwieście, sto, pięćdziesiąt czy trzydzieści. Ma ich zostać dziesięć, ale naprawdę dziesięć takich gołębi, na jakich można polegać. E, pewien śląski hodowca, uważający się za wielkiego mistrza i, i może przez kogoś też ze swoich wyznawców uważany za, za wielkiego mistrza, yy, na wystawie ogólnopolskiej stał ze znajomym. Nie widział mnie, bo, bo ja stałem za plecami jego, a ja nie wiedziałem, kto to wtedy jest, a szkoda, że, że podszedłem nawet, ale no, krytykował tam ogólnie moją osobę, yy, sugerując tam jakieś nieczyste zagrywki, bo kto to widział, żeby gołębie siadały szpicowo z lotów pod wiatr, lotów z wiatrem, z lotów z trzystu kilometrów, pięciuset i siedmiuset kilometrów i żeby to były nawet te same gołębie. I że on hoduje gołębie czterdzieści lat i czegoś takiego nie, nie widział. Yy, I to jest oszustwo i on tego kiedyś dowiedzie ze swoim kolegą. Ja nie wiedziałem wtedy, kto to jest. Podszedłem, bo słyszałem to, podszedłem do tego kolegi, z którym stał. Yy, przywitałem się, no i zacząłem tam dyskusję zupełnie o innego tematu. No miałem nadzieję, że kolega nas przedstawi sobie i, i, i będę mógł z tym człowiekiem sobie porozmawiać, natomiast no niestety kolega nie przedstawił, a później dopiero w rozmowie się okazało, że, że wiem, kto to był i, i, i mówię, no jest to mentor tutaj jednego z rywali moich w oddziale, mentor rywa-, rywala Darka Bączka, więc no szkoda, szkoda, że, że żeśmy sobie nie porozmawiali. Natomiast jako młody chłopak jeszcze w szkole średniej, może przed średnią, miałem na, etap, na tapecie mojego komputera takie powiedzenie: nie ma rzeczy niemożliwych, to jedynie ograniczenia naszego umysłu określają je jako nieosiągalne. Czyli wszystko jest możliwe, tylko to, jak my sobie sami ograniczamy to w głowie, sprawia, że nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć. I tutaj idealnie to pasuje do tego hodowcy, że to, że on nie był w stanie tego dokonać w życiu, że on nie był w stanie wejść na taki poziom, to wcale nie znaczy, że ten poziom jest nieosiągalny. To jest tak samo jak z tymi wszystkimi guru Z tych oddziałów, którzy też nieraz mnie tam gdzieś krytykują, ja to wszystko słyszę, tylko nie odnoszę się, bo nie ma sensu z, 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 się do takich rzeczy odnosić, natomiast no, krytykują Morela, bo Morel nie ma konkurencji, bo to, bo tamto, bo sramto. I mówią to ludzie, którzy nie osiągnęli nawet mikro jakiegoś grama tego, co ja osiągnąłem w sporcie gołębiarskim, chociaż lotują gołębiami trzy, cztery czy pięć razy dłużej, czy dwa razy dłużej w ogóle niż ja żyję i nie osiągnęli grama, mikrograma tego, co ja, bo mają za silny oddział. Jakby oni mieli słabszy oddział, za mocną konkurencją, jakby mieli słabszą, to oni też by mieli takie wyniki. Natomiast nie ma nigdzie na świecie takiej konkurencji, żeby było pięciu, sześciu takich mocnych ludzi. Jeśli jest pięciu, sześciu na tym samym poziomie, ja się zgodzę, to nie ma tam gościa wybitnego. Jest pięciu dobrych, solidnych graczy, którzy wzajemnie sobie przeszkadzają. Natomiast nie ma takiego oddziału w Polsce ani na świecie, gdzie byłoby czterech, pięciu, trzech nawet tak mocnych ludzi na takim poziomie, na jakim ja lotuję, czy kilku innych ludzi w Polsce, czy innych kilku ludzi na świecie i, i, i nie ma, nie wiem, drugiego Basa Verkerka, tak? Lata z Willemem de Bruynem, dajmy na to, i z kilkoma innymi mocnymi nazwiskami, natomiast jak przychodzi do listy, to powiedzmy tam na dziesięć lotów pięć sześć razy wygrywa Verkerk, cztery razy inni hodowcy. No to świadczy to o czym, że jednak Verkerk jest dalej ligę nad pozostałymi z nich, tak? W Belgii bracia Van den Heede, no, wygrywa czasem Tom van Gever, Carlo Van Rompay, Kurt Plateau, Hoymans, tak? No ale dalej pięć na dziesięć lotów wygrywają bracia Van den Heede, no to o czymś też to świadczy i raczej osiem na dziesięć lotów są w topie, więc też świadczy to o tym, że jednak są ligę wyżej niż cała reszta i nigdzie na świecie nie ma dwóch, trzech, czterech graczy w małym jednym oddziale stuosobowym, którzy latają na takim poziomie, więc to trzeba sobie uświadomić, więc to są wymówki, tak jak są wymówki, że tam gdzieś są ciężkie tereny, tam gołębie nie przelatują, bo są lasy, tu gołębie się gubią, bo jest centralna Polska i tak dalej. No wszędzie się gołębie gubią, wszędzie są katastrofalne loty, wszędzie są błędy lotowych, wszędzie są błędne decyzje, wszędzie są nieprzygotowane gołębie, wszędzie gołębie mogą zachorować. Nie ma to znaczenia. Byłem w Ameryce, byłem w Azji, byłem w Afryce, widziałem w Europie, wszędzie, jak się lotuje gołębiami. Zawsze ci, którzy to potrafią, to lotują, a ci, którzy mają wymówki, to mają takie same wymówki, nieważne w jakim kraju mieszkają, w jakim języku mówią. Wszędzie są takie same wymówki, jak, jak tutaj się słyszy. Natomiast no, Nie ma po prostu u tych hodowców, którzy tak narzekają, odpowiedniego podejścia, przygotowania, eliminowania błędów i przede wszystkim yy, selekcji gołębi. Także wiem, że to się wszystko nie spodoba, co teraz powiedziałem, natomiast tak to yy, wygląda i tak jak mówię, no miałem stado stu siedemdziesięciu czterech gołębi na zimę, nawet koledzy, dwóch kolegów, myślę, że mogę ich wymienić, yy, Wojtek Pelikan z oddziału Radzionków i Olek Topoła z oddziału składanego chyba z trzech nazw miejscowości, nie pamiętam jak to jest oddział tutaj ze Śląska, yy, byli i też w zimę jakoś nawet zamknięte gołębie były i zwrócił uwagę, że u, tu ci chyba gołąb jakiś pocharkuje czy coś takiego i byli świadkami, że został od razu zutylizowany, także <clears throat> no ja nie mam z tym problemu, żeby to pokazywać, żeby o tym mówić, bo tak jest, na tym polega hodowla i w tych stu siedemdziesięciu gołębiach, które były na zimę, dalej tam z tych gołębi maksymalnie może zostać czterdzieści do pięćdziesięciu na jesień tego roku. Czyli ja już w zeszłym roku na jesień wiedziałem, że z tych stu osiemdziesięciu prawie może zostać tylko maksymalnie pięćdziesiąt, nawet mniej nie zostanie tyle, bo nawet po sezonie lotowym, jak już będzie selekcja, jak już będą po lotach, w trakcie lotów też będzie selekcja, teraz przed lotami jeszcze jest selekcja i po sezonie jeszcze dodatkowo będzie selekcja, bo na ostatnie loty już niby będzie szło to, co ma zostać na kolejny sezon, ale gdzieś tam później jeszcze będę siedział, analizował i stwierdzę, a ten, ten, ten jeszcze dajmy na to, nie, miały takie wyniki, że są na żółtej kartce, mogą zostać, nie muszą, a jeszcze sobie spojrzę w pochodzenie i tak dalej, stwierdzę, że na przykład z tych rodzin już porezygnowałem, ten gołąb jeszcze gdzieś tam się został, fuch, odstrzał i, i tego gołębia nie ma, więc jakby mi zostało z tych gołębi trzydzieści do czterdziestu na dwulatki, to będę przezachwycony, to będzie rewelacyjny rocznik. Tylko naprawdę, no to będą dwulatki takie, jak już to mówiłem kiedyś, jak też jeden hodowca ze Śląska, w ogóle na Śląsku to mnie cholernie lubią, nie? Ale to, to tak zawsze było, że Hanysi Gorola nie lubią, a jeszcze jak Gorol u nich w regionie e, dominuje, no to już w ogóle. Ale yy, no, bo dla was to ja jestem ze Śląska, dla nich to ja nie jestem ze Śląska i to jest, to jest też yy, ciekawe. Natomiast no też tam jeden chłopak ze Śląska właśnie podkreślał, że co to tam Morel, jak on ma cztery pięć gołębi, które lecą, a reszta to, to nie leci, nie? Bo u niego to lecą wszystkie. Tylko że ja jak mam siedemnaście najlepszych lotników oddziału, tam prawie, no bo tam dwa były innych hodowców czy trzy, więc siedemnaście w pierwszych dwudziestu lotnikach oddziału, yy, no to ludzie, wybaczcie, dalej jak ja bym pięć swoich najlepszych usunął, czy ich nie miał, to dalej ta moja druga piątka, trzecia piątka, czy nawet czwarta piątka są klasę lepsze jeszcze niż ta najlepsza piątka tego hodowcy, który to mówi, więc no o czym w ogóle jest gadka. Natomiast no to jest też domena tego, że ja, zobaczcie, że też ostatnio miesiąc nie nagrywałem, Bo po prostu, no, ja lubię czasem te wasze komentarze poczytać, te, te wypociny nawet, które mnie tam próbują obrazić i tak dalej. Mnie to nie przeszkadza. Natomiast, no, nie chce mi się w tę dyskusję wchodzić w zimę, tak? Bo w zimę to ja też dostaję takie telefony, dzwonią do mnie ludzie. Każdy jeden miał osiem razy pierwszego gołębia. Każdy miał gołębia, który był osiem razy pierwszy. Wyprzedzenia w oddziale mają po dziesięć piętnaście minut. Z pięćsetek na rejon biją pierwsze gołębie. Jeden hodowca ze Świętokrzyskiego to miał trzydzieści lotników, co miały kofi w kategorii A do dwóch. No, takie głupoty i brednie ci ludzie opowiadają, jak dzwonią w zimę. Ja przecież nie mam jeszcze stu lat i ja umiem wejść na komputer, na internet i zobaczyć sobie wyniki tych ludzi, z którymi rozmawiam. No i później widzę, weryfikuję to z listą. No ja nie wiem, skąd się to ta fantazja bierze w ludziach. No, no chciałbym ja tak patrzeć przez różowe okulary i później ci ludzie, którzy opowiadają mi takie rzeczy, śmią powiedzieć do mnie, że ja jestem zarozumiały i arogancki. Yy, <laughs> z moimi, z moimi osiągnięciami i wynikami, gdy ja no, nie dodaję sobie takich osiągów, jak ci ludzie, którzy do mnie dzwonią i opowiadają, że mają ptaki w gołębniku, które były po osiem razy pierwsze na oddział, bo ja tyle lat już lotuję na wysokim poziomie. Ładnych kilka razy byłem, nie wiem, chyba dziesięć razy w dziesiątce Polski w przeciągu ostatnich tam chyba sześciu lat. No ja nie miałem, nie mam ptaka, który chyba byłby trzy razy pierwszy na, na oddział, mi się wydaje. <clears throat> Może Pumba była trzy razy pierwsza i Kenzie chyba była trzy razy pierwsza na oddział, jak się nie mylę, za całą karierę. Na przykład taka Bugatti nie była w ogóle pierwsza. Thor był chyba raz pierwszy, Panamera była raz pierwsza, Yakuza chyba też była raz pierwsza. A ludzie do mnie dzwonią, mają takie asiory, co były po osiem razy pierwsze na oddział i o dziwo nawet na wystawie okręgowych ich nie było. Nie? No to, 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 to jest skromność ludzka, że ludzie mają takie gołębie i, i przez telefon się tylko pochwalą, a do wystaw nie wystawiają. Nie? I, i, i dzwonią do mnie, do takiego przeciętniaka, u którego ciężko o osiem razy pierwszy konkurs w sezonie lotowym całego stada, a co dopiero osiem razy pierwszy konkurs jednego gołębia. No myślę, że ja będę miał kiedyś takiego gołębia, co będzie osiem razy pierwszy na oddział, to mu pomnik postawię tutaj na placu. A naprawdę przysięgam tutaj na tym filmie, że jak będę miał gołębia, który będzie osiem razy pierwszy na oddział, to mu postawię pomnik tutaj na, na, na placu, na działce i jak będziecie przyjeżdżać, to będziecie widzieli pomnik tego gołębia. Naprawdę, no nie mówię, że on będzie ze złota, bo nie stać mnie, ale naprawdę mu jakiś porządny pomnik zrobię z numerem rodowym obrączki i, i będzie tutaj kuźwa stał na placu, jak takiego gołębia się dochowam kiedykolwiek. Yy, także tyle. Po, pogadaliśmy o selekcji, czy ja se pogadałem o selekcji, trochę na pewno mam ciśnienie podniosłem, ale dobrze idzie weekend, to będzie można się podenerwować na Morela, podnieść sobie ciśnienie, pobluzgać trochę w komentarzach, napić się piwka później na uspokojenie. Yy, W międzyczasie zapraszam bardzo serdecznie na profil na YouTube Piotrka Madeja, bo wiem, że startuje z filmem, czy z filmem, ogólnie z kanałem na YouTube ze swojej hodowli. Będzie można Piotrka więcej pooglądać, nie tylko na reportażach firmy Pigebook, czy, czy Gołębia w sieci, czy innych, ale także, czy ROHNFRIED T V, ale także na jego prywatnym kanale. Myślę, że jak tylko jego film się ukaże, bo nie wiem, chyba dzisiaj ma się ukazać z tego, co rozmawialiśmy wieczorem, jak tylko się ukaże, to podlinkujemy w komentarzu link do profilu Piotrka, także wchodźcie, oglądajcie. Myślę, że też młoda, perspektywiczna hodowla Piotruni, który ostatnie dwa lata ma naprawdę bardzo mocne sezony. Myślę, że jeszcze najlepsze przed nim. Także oglądajcie, śledźcie, subskrybujcie, żebyście dostali dzwoneczkiem informacje o filmie. O, Piotrek jest taki bardziej grzeczny chłopak, to będzie nam na pewno miło na tych filmach. To możecie, jak się wkurwicie na Morela i podniesie Wam ciśnienie, to dla uspokojenia później możecie sobie odpalać Piotrunię. Nawet jak będziecie chcieli, to pogadamy tak, żebyśmy wrzucali to po sobie, że ja będę wrzucał pierwszy, za godzinkę Piotrek będzie wrzucał film i na moim Wam ciśnienie podniesiemy. Piotrunia później to ukoi, uspokoi i będziecie mieć takie duo zrównoważone. Także dziękuję bardzo. Oglądajcie, śledźcie nasz profil na YouTube, nasze media społecznościowe, bo tam wiadomo więcej się dzieje, bo łatwiej tam coś wrzucać. <clears throat> A już w niedzielę kolejny trening z Namysłowa, sto dwadzieścia pięć kilometrów pojedziemy. Myślę, że fajne warunki, dość ciepło ma być, ma być mocno pod wiatr, także niech pracują, może znowu coś odpadnie i to dobrze, bo jak ma odpaść, to niech odpadnie teraz, żeby mi później w sezonie lotowym nie psuło e, statystyk. Także tyle z mojej strony. Oglądajcie, śledźcie, trzymajcie się, co złego to nie ja.